Simbora! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te
E, Ta, witajcie, jestem Majchrzyk i planuję nakręcić w serię e, z Minecrafta, ale najpierw pokażę Wam, e, jak wyglądają moje światy i czy będziecie chcieli oglądać jak po tym, co widzicie. To tak, pokażę Wam, o, tu stworzyłem sobie, co prawda na kreatywie, ale myślę, że na survivalu nie byłoby z tym problemu. E, stworzyłem, stworzyłem sobie takie tortury na moby. No to tak, to jest, no budowla nie jest zachęcająca, ale zobaczcie, tu jeszcze bym zrobił schody, bo to jest jeszcze niedopracowane. Wpuszczam moba. A, bo, przepraszam, muszę włączyć trudniejszy poziom. Wpuszczam moba. Schodzę na dół i proszę, patrzcie. O, Jesus. Okej. On tam wpadł i na przykład duszę go. Nalewam wody. Choć nie, zrobimy tak, tak. Źle wpuściłem, patrzcie. Wpuszczam moba i na przykład zalewam go wodą. O, po chwili zaczyna się dusić, ale wtedy nie ma zabawy, bo umiera od razu. Na przykład miażdżę go. Tutaj mogę otworzyć go, trochę postukać. Może teraz nalejemy wody. Cześć! No co się stało? I jak widzicie, on padł. No tak, to jest ten świat z tymi mobami. Tu jest taka zapadnia jeszcze. To jest tak, tak, tak jest. Dobra. E, potem dalej jest, e, tutaj mam, o, to jest jeden z lepszych. To stworzyłem ogrody Babilonu. Proszę. Zarąbiste. To są lata męczarni, ale efekty, jak widzicie, są zajebiste. Proszę. Wodospady, drzewa. Tutaj sobie wlecę. K- tutaj się da wpłynąć łódką. Akurat teraz jest z mobami, bo... No wiecie, no robiłem na kreatywie, ale trudno by było coś takiego na survivalu. To tak, tu sobie można pływać. Takie, wiecie, sweetaśne wyprawy. Teraz od góry. Tutaj są... Można iść po schodach. Proszę, wodospad.
No. No tak, to są te mury Babi- ogrody Babilonu. Tutaj jest taki razem z wodą. Takie mała taka. Tu są jeszcze więzienie jest, na samym dole, pod, takie w podziemiach. Tu są drzewa na spacery. No, robiłem to bardzo długo. Więc naprawdę uważam, że wyszło mega. To tak, e, zmienimy kolejny. Stwor- wejdziemy na Castle. To też jest, to jest akurat na survivalu już. Pokażę Wam z zewnątrz najpierw. Sobie zejdę w taki nietypowy sposób. Pokażę Wam, jak to wygląda z zewnątrz. O nie, myślę, że będę... A nie, wejdę sobie do góry. Dobra. Tak, jestem tutaj. Tak wygląda to stąd. Tu jest... Na razie jest most donikąd. Tam, jak pewnie widzicie, jest pochodnia i przejście, które wprowadza nas do zamku. Ale tamtędy nie będę szedł, bo ta się jeszcze zawija do kopalni. Tu jest wejście. O, o. Nie postawiłem guzika, przepraszam. No, tutaj wskoczymy. No, tutaj są takie wieże. Tak samo tutaj się da wejść. Tu są taki most duży, tu jest wejście do gdzieś. Tu jest, tam jest e, więzienie chyba. Chwila. Tak, tu jest wejście do więzienia. Mogę wam pokazać. Obsydian trochę. Tu w środku niby klatki. Po prostu zrobiłem masę i odlewałem. Lawa, woda. To jest chatka dla osadników. Proszę. O, coś tutaj mamy nawet. Dalej mur, oczywiście. Tutaj roślinki. Tak. Tutaj jest zarąbista kopalnia. A nie, tu jest jeszcze wieża. Kopalnia jest gdzie indziej, przepraszam. No, to na tyle. To jeszcze. E, e, no, to wszystko. A, jeszcze Sagrada Familia. Jeśli wiecie, to jest taki ogromny kościół, świątynia. Uznacie, że jestem zarąbisty, jak to zobaczycie.
Tutaj super flat, żeby było prościej. Tutaj sobie taki ten. I teraz patrzcie to. trzy, cztery. Jeszcze się nie zbuforowało. Magic, co nie? O tak, magic. Wejście, proszę. Kolumny. Proszę złoto. Potem tutaj jeszcze w, nie, w nie, niektóre z tych kolumn. Przepraszam, coś się... No tutaj mamy właśnie to, co mówiłem, góra. To są wieże i to wszystko. Tu jest na razie miał być taki ten. Tu taki budyneczek. No to na tyle. No, jeśli Wam się podobało, to zalajkujcie oczywiście komentarze. To może zacznę kręcić nową serię. Dziękuję. Na